Witam w kolejnym odcinku podcastów Szefa Kuchni, wszystkich widzów YouTube'a i patronów, a także kursantów Akademii Food and Travels E U na platformie Patronite. Dziękuję wszystkim patronom za wsparcie. Bardzo się cieszę się, że dołączyliście do naszej wspaniałej kulinarnej społeczności. Także mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego, co tam zastaliście. No i zachęcam Was do dalszego wsparcia. Z biegiem czasu będę dodawał coraz to nowsze kursy, coraz więcej postów. Mam nadzieję, że na nich skorzystacie. Czy zastanawiałaś i zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre kawałki mięsa rozpływają się w ustach i pachną wrę-, pachną wręcz obłędnie? Ja, jako szef kuchni i autor kulinarnego bloga z wieloletnim stażem, opowiem Ci o technice, która pozwala uzyskać właśnie takie efekty. Mowa o konfitowaniu. Brzmi intrygująco, prawda? Pozwól, że wprowadzę Cię w ten temat krok po kroku, abyś mógł w pełni zrozumieć, na czym polega ta metoda i dlaczego tak bardzo ją cenię. Pierwszy raz zetknąłem się z konfitowaniem kilka lat temu, kiedy szukałem sposobu na wydobycie głębi smaku z kaczki. Chciałem mięsa kruchego, jednocześnie niezwykle delikatnego, które zachwyciłoby moich gości. Kiedy skosztowali, usłyszałem tylko pełne zachwytu pomruki. Poczułem wtedy, że odkrywam coś wyjątkowego, coś, co sprawi, że każda kolacja może stać się prawdziwie wyjątkowym doświadczeniem. Konfitowanie to tradycyjna metoda obróbki cieplnej, która polega na takim długim gotowaniu w tłuszczu. Odbywa się to w stosunkowo niskiej temperaturze, najczęściej wynoszącej około stu czterdziestu stopni Celsjusza. Dzięki temu mięso staje się niezwykle kruche, a zarazem zachowuje pełnię soczystości i aromatu. Technika ta idealnie nadaje się do przygotowania gęsiny i kaczki, ale także innych mięs, które chcesz rozpieszczać powolnym i pełnym szacunku traktowaniem. Nie stosuje się wysokich temperatur tłuszczu, aby nie dopuścić do smażenia. Mięso ma się gotować. Najlepszym sposobem jest zanurzenie mięsa w garnku, głębokiej blasze lub brytwance i umieszczenie w piekarniku ustawionym dokładnie na sto czterdzieści stopni. Dzięki temu mamy pewność, że temperatura będzie równa przez cały okres konfitowania. Czas to około mniej więcej trzy godziny, przyrządzając pojedyncze kawałki mięsa, no jak na przykład noga z gęsi. Tak właściwie to skąd wzięło się konfitowanie? Można powiedzieć, że konfitowanie ma swoje korzenie w dawnych czasach, kiedy w kuchni brakowało lodówek czy zamrażarek. Chcąc przedłużyć trwałość mięsa, odkryto, że wolne gotowanie w tłuszczu i późniejsze przechowywanie w nim pozwala zachować świeżość oraz intensywny smak. Metoda ta była znana już w średniowieczu, a do dziś pozostaje obecna w kuchniach na całym świecie, również w mojej.
Dlaczego konfitowanie jest takie wyjątkowe? Po pierwsze, głęboki smak i aromat. Wyobraź sobie zapach delikatnego mięsa zanurzonego w pachnącym tłuszczu, który wypełnia całą kuchnię. To naprawdę uczta dla zmysłów. Ponadto soczystość i kruchość. Konfitowanie wydobywa pełen potencjał z mięsa, sprawiając, że każdy kęs po prostu rozpływa się w ustach. Kolejną ważną kwestią to jest to, że jest naturalnym konserwantem. Dawniej był to sposób na dłuższe przechowywanie mięsa. No dziś również doceniamy fakt, że mięso poddane konfitowaniu dłużej zachowuje swoją świeżość i walory smakowe. Można je długo przechowywać w tym tłuszczu, a co jest najlepsze, to mięso wcale nie wchłania tego tłuszczu do środka. To jest naprawdę delikatne i w ogóle nie czuć, że jest jakimś tłustym mięsem. Też ważna kwestia to uniwersalność, ponieważ ta technika sprawdza się nie tylko przy kaczce czy gęsinie, ale także przy innych mięsach. Każdy marzy o czymś wyjątkowym, więc jeżeli przyrządzisz sobie każdy rodzaj mięsa, to będzie naprawdę wyjątkowe doświadczenie. Można również konfitować warzywa, na przykład dodać do całości ziemniaki i ja, jedząc taki posiłek, takie drugie danie z gęsiną, z takimi ziemniakami konfitowanymi, które są opalone palnikiem, które wyglądają, jakby były wyciągnięte z ogniska, to jest naprawdę rewelacyjne. Jakie tłuszcze możesz wykorzystać do konfitowania? Wiesz już, że konfitowanie odbywa się w tłuszczu w niezbyt wysokiej temperaturze, ale pewnie zastanawiasz się, jaki konkretnie tłuszcz sprawdzi się najlepiej. Pozwól, że opowiem Ci o moich ulubionych opcjach, które przetestowałem w mojej kuchni. Po pierwsze, tłuszcz z kaczki lub gęsi. To chyba najbardziej tradycyjny wybór i zarazem mój osobisty faworyt. No a dlaczego? Ponieważ kaczy czy gęsi smalec wspaniale komponuje się z mięsem drobiowym, sprawiając, że finalny efekt jest intensywniejszy w smaku i bardziej aromatyczny. Zawsze, gdy mam możliwość, staram się zachować wytopiony tłuszcz po pieczeniu kaczki czy gęsi. Potem wykorzystuję go do konfitowania. Uwierz mi, gdy poczujesz ten zapach, od razu zrozumiesz, dlaczego warto. Możesz sobie kupić takie kilogramowe paczki w sklepach, jeżeli jesteś, masz dostęp, jesteś tym szczęśliwym, szczęśliwcem i masz dostęp do makro, możesz tam kupić takie w kilogramowych paczkach mrożone, mrożony gęsi tłuszcz, go sobie wytopić i w tym konfitować. To jest bardzo fajna opcja. Nie twierdzę, że jakoś, jakoś tanio ci to wyjdzie, ponieważ taki kilogram tłuszczu kosztuje mniej więcej dwadzieścia pięć trzydzieści złotych.
Ale oczywiście starczy na bardzo długo, możesz wielokrotnie go wykorzystywać. Drugą opcją jest olej roślinny o takiej wysokiej temperaturze dymienia. Chodzi o to, że jest lepszy jakościowo i warto właśnie taki stosować o wysokiej temperaturze dymienia. Co jeśli unikasz smalcu lub po prostu wolisz dania o lżejszym charakterze? Możesz wybrać olej roślinny właśnie, na przykład rzepakowy czy też słonecznikowy rafinowany. Ich neutralny smak sprawi, że to mięso będzie na pierwszym planie, a ty wciąż otrzymasz idealną konsystencję i delikatność. Z perspektywy profesjonalisty warto jednak pamiętać, że tłuszcze zwierzęce dodają konfitowaniu no, niepowtarzalnego aromatu i taki no, nieco głębszy smak. Mam nadzieję, że teraz już wiesz, czym jest konfitowanie i dlaczego tak bardzo je uwielbiam. Jeśli szukasz sposobu na przygotowanie dania, które będzie zachwycało miękkością i aromatem, koniecznie rozważ tę metodę. Gwarantuję Ci, że Twoi bliscy pokochają to delikatne i pełne smaku mięso e, równie mocno jak ja. Daj się porwać powolnemu, kojącemu rytmowi konfitowania, a odkryjesz nowy wymiar gotowania, który sprawi, że Twoja kuchnia zalśni prawdziwą kulinarną magią. Życzę Ci smacznego odkrywania. Mam nadzieję, że kiedyś się pokusisz i wypróbujesz tej metody i gwarantuję Ci, że mięso będzie naprawdę, naprawdę, naprawdę rewelacyjne. Miałem takie też przypadki, w zasadzie opowiadali mi znajomi, jak byli w jakimś miejscu na weselu i właśnie była podana, było udko z kaczki, było tak niewiarygodnie twarde, opowiadali, jakie, jakie mieli złe doświadczenia kulinarne w związku z tym lokalem. No sprawa jest bardzo prosta, podejrzewam, że nie użyli konfitowania, tylko wsadzili mięso do piekarnika i tak się po prostu upiekło. I współczuję wszystkim gościom, że musieli to jeść. W mojej kuchni na pewno by nie było takiej sytuacji, z pewnością bym konfitował takie mięso, więc jest idealna metoda. Jeżeli masz ochotę zjeść coś naprawdę wykwintnego i wybornego, te mięsa konfitowane są naprawdę rewelacyjne. Zapraszam Cię na podcasty Szefa Kuchni w każdą środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści na vlogu moim Food and Travels kropka e u. Także koniecznie zaglądnij, wciśnij subskrypcję, aby być powiadamianym o najnowszych filmach. Naciśnij również dzwoneczek, wtedy wyskoczy Ci w telefonie powiadomienie o każdym jakimś shortcie czy moim poście. Także gorąco Cię do tego zachęcam.
Zajrzyj również na moje media społecznościowe, znajdziesz mnie na Facebooku, TikToku, Instagramie i no i także na YouTubie. Także możesz zostać członkiem naszej wspaniałej kulinarnej społeczności i czegoś nowego się nauczyć i być razem z nami i cieszyć się dobrym gotowaniem, dobrymi przepisami i lepszym życiem kulinarnym. Możesz poprawić swoje życie w kuchni i być bardziej szczęśliwym z tego powodu, że umiesz lepiej gotować i dobrze się czujesz w swojej kuchni. Także koniecznie zostaw lajka, jeżeli Ci się podobało. Jeżeli masz jakieś uwagi, chcesz coś dodać na temat konfitowania, śmiało napisz w komentarzu. Chętnie Ci na niego odpowiem. Bardzo bym chciał, żeby nawiązała się jakaś dyskusja, bardzo bym chciał w takiej uczestniczyć. Jestem ciekaw, czy w ogóle Ty również używasz konfitowania, może nigdy wcześniej o nim nie słyszałeś. Podziel się w komentarzach, zapraszam Cię serdecznie i do usłyszenia w nasz-, następnym podcaście Szefa Kuchni w, w środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Na razie, hej, cześć!